Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A my wracamy do tematu Duda szuka pracy, ponieważ Andrzej Duda właśnie, jak e, tutaj poinformowała, szanowni państwo, e, Polska Agencja Prasowa, e, Polski Komitet Olimpijski rekomenduje prezydenta Andrzeja Dudę do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. W czwartek zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego zaskoczył decyzją o zgłoszeniu prezydenta R P na członka M K O L. Uchwała została przyjęta podczas posiedzenia, mimo że nie była wcześniej zapowiedziana w porządku obrad. E, I e, M K O L jest e, instytutem posiadającą wielkie możliwości finansowe, siedemnaście miliardów złotych to przychody organizacji za dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a zysk trzy i cztery miliarda. E, za rekomendacją prezydenta głosowało dwudziestu dziewięciu członków P K O L, przeciw było czterech, sześć osób wstrzymało się od głosu, jeden P K O, członek P K O L powiedział P A P, że wiele osób z rządu było nieobecnych podczas głosowania, co mogło wpłynąć. I teraz, szanowni państwo, dlaczego to się, dlaczego to się tak dzieje? Bo no, zgłosił go pan Piesiewicz. To jest taki pan, który jest takim dyzmą PiSu. Facet zaczynał, znaczy dyzma to może nawet dla niego trochę krzywdzące słowo, albo może zbyt nobilitujące, bo to był koleś, który po prostu umiał się zakręcić. On nie był dokładnie znikąd. On był, <laughs> szanowni państwo, z S L D, z tych kręgów lewicowych. Tylko po prostu on odpowiedział na wezwanie PiSu. PiS miało dramatyczną sytuację w, na początku swoich rządów, to znaczy kompletnie nie umiało zamieniać państwowych pieniędzy na prywatne.
Tak.
Stąd pierwszym skokiem PiSu, i to nie jest żart, był słynny skok na kontenery P C K. To też nie jest żart. Oni naprawdę okradali kontenery Polskiego Czerwonego Krzyża po to, żeby później te rzeczy sprzedać w lumpeksach, a pieniędzmi się podzielić. Odpalano działkę w postaci wpłaty pieniędzy, to też nie jest żart, na w kampanię wyborczą protektorów partyjnych, więc to jest coś niebywałego. Śledztwo w tej sprawie było bardzo mocno skręcone, to znaczy poszły siedzieć, dostały wyroki tylko płotki, natomiast ci, którzy dostawali działkę od wpłacania na nich i którzy pilnowali, żeby to daleko się nie rozlało, nie ponieśli żadnych konsekwencji. Na razie po roku naszych rządów, mówię naszych, no bo większość z nas głosowała na państwa widzów, na partię koalicji obecnie rządzącej, no to niestety Po prostu no, nie, nie widać tutaj determinacji, żeby rozszerzyć ten krąg. Ja zanim oddam Tomkowi głos, przypomnę, to jest Vincent Severski, Mistrzowie Kłamstwa, Nasza Nowość, Marcin Tyc, bardzo ładna książka, przyszła wczoraj z drukarni. Szanowni Państwo, polecamy też audiobook, jest na wszystkich najważniejszych serwisach, jak wszystkie nasze książki, poza tą, którą teraz polecę, czyli Majora Chedy, bo Major Cheda będzie na Legimi, na Audiotece i na Empik Go będzie dopiero, albo w tym, w, szanowni Państwo, będzie w poniedziałek. Natomiast my, szanowni Państwo, polecamy naszą stronę hognot kropka p l. Tutaj Państwo możecie kupić audiobooka już, od razu rozpocząć słuchanie i zamówić książkę, którą będziemy wysyłać, e, szanowni Państwo, od przyszłego piątku. E,
Major wywiadu naprawdę pracujący w linii. Po prostu w linii.
tak, w Rosji.
To jest bardzo ważne. Tak.
Wyrzucony, wyrzucony z Rosji, opisuje, jak PiS, jak PiS, szanowni Państwo, zdradził, jak Kaczyński zdradził, dlaczego te działania były zdradą.
To panie majorze.
E, przypominam też o historii bez cenzury, szanowni Państwo. I Tomku, e, to jest żałosne, kiedy okazuje się, że głowa polskiego państwa, jeszcze nie skończywszy prezydentury, rozsyła swoje C V-ki przy użyciu takich ludzi jak pan Radosław Piesiewicz.
Tak, ale w ogóle jemu układ do pana Piesiewicza musiał załatwić Sasin. To nie jest tak, że on sobie tam tak, to, to, to nie takie proste było. Przecież to nie jest tak, no, to jest bardzo kompetentny człowiek nasz prezydent, także jemu e, załatwił to pan Sasin. E, wiecie państwo, najbardziej <laughs> smutne jest to, <coughs> przepraszam, że pan Duda, prezydent jeszcze, e, ma tam wejść na miejsce pani Ireny Szewińskiej, bo wiecie państwo, jest tylu wspaniałych polskich sportowców, którzy pretendują do tego stanowiska. Okazuje się, że nie Duda, który tak jako amator uprawia narciarstwo, prawda? No to, to on jest tam niezbędny. Wiecie państwo, jest pani Maja Włoszczowska, no, jest, jest mnóstwo różnych, różnych ludzi, ja już, którzy naprawdę wylali hektolitry potu i, i, i rozsławili Polskę w odróżnieniu od, od prezydenta Dudy, który tam chce mieć ciepłą posadkę i tak, żeby mieć, nie wiem, tak jak mówią, limuzyna z kierowcą i, i te wszystkie zaproszenia na, na, na olimpiady, te wszystkie inne historie. Czyli prezydent, prawnik, no taka wybitna osobistość, przyjaciel Donalda Trumpa musi prosić pana Piesiewicza, którego ulepił pan Sasin. No tak, tak Tak się to kończy wszystko. Już sam, sam sprzeciw części tych szefów związków sportowych, już to, co mówi pan minister Nitras, bo pan minister Nitras dokładnie to pokazuje, to Towarzystwo Wzajemnej Adoracji. Ciekawy jestem, do kogo się jeszcze Duda zwróci, naprawdę o pomoc. Ale nawet zastanawiam się, kto jeszcze będzie mógł pomóc w szukaniu pracy. No, przyznam się Państwu, że należy się to Dudzie, tak. Chociaż Duda teraz dostanie kolejną misję straceńcą, bo na nim już są zawieszone wszystkie oczy z PiSu, że jedź i załatw, żeby Trump kazał sprzedać T V N. Tak. Powiem Państwu, że z jednej strony jest T V N, z drugiej strony są miliardy, które będziemy płacić między innymi za amerykańskie uzbrojenie i to, że jesteśmy naprawdę państwem, które płaci, po prostu płaci do NATO składkę. I te wszystkie historie dotyczące właśnie tego, że Donald Trump ręcznym sterowaniem będzie ingerował dla konsorcjum węgiersko, węgiersko-czeskiego, a de facto Jarosława Kaczyńskiego, który tam jest w tle i będzie tutaj, tutaj załatwiał, że, że jednak T V N przejdzie w ręce Kaczyńskiego. To są jakieś mrzonki. Zobaczcie, że Donald Trump zaczyna rozmawiać już z Chińczykami, mimo tego, że, że twierdził, że to są najwięksi wrogowie. To jest biznesmen, on już rozmawia. I tak samo będzie tutaj. Kwestią jest zakończenie wojny na Ukrainie. Tak, masz rację, już ciężko się mówi w Ukrainie. No. To, to, to jest podstawą. Ewentualnie zobligowanie do tego, żeby inne państwa NATO też, też płaciły i też przejęły ten ciężar tutaj, który mają Amerykanie, bo Donald Trump chce uruchomić gospodarkę. Donaldu, Donaldowi Trumpowi zależy, żeby część środków mogło iść na te rzeczy, które obiecał, czy na ten, na ten, na ten, na tą pomoc społeczeństwu amerykańskiemu, no bo on, on potrzebuje zrobić jakieś spektakularne ruchy i on to zrobi. A w tym wszystkim przyjeżdża, ma, ma, ma przyjechać do niego, do niego pan, który, którego, który wysłał ministrów, żeby czekali pod toaletą w Mar-a-Lago i, i, i wręczyli telefon, prawda? Bo żeby ten, obalić ten mit, że jednak nie dzwoni do największego przyjaciela. No. No podał mu teraz rękę, zrobili zdjęcie. Śmieszy mnie to, jak, jak tutaj przy, podczas tych, tej uroczystości przy katedrze, po, po odbudowie katedry Notre Dame było zdjęcie Dudy z Donaldem Trumpem i oni wokół tego zbudowali taki, taką, taką historię wokół, wokół jednego zdjęcia, że nie wiem, chyba podczas tych, nie wiem, Ilu, ilu, ilu chwil. No Trump chyba się zadeklarował po prostu, że, że no, no dalej zmieni, że, że, że będzie w Polsce trzecia kadencja. No to jakieś, jakieś, jakieś to są naprawdę żarty. Jakby nie rozumieli, że Donald Tusk już wcześniej i, i, i rząd uzgadniał wcześniej z, z rządem amerykańskim to, jak wygląda bezpieczeństwo, bo to, to media to jest bezpieczeństwo. Nie może, nie, nie mogą, nie może przyjąć Putin i, i, i jego ludzie. I tak samo jest właśnie z załatwianiem roboty dla Dudy, bo to, to tak samo jest. No widzicie Państwo, ten wpływowy człowiek, no wydawało mi się, że przecież on latał teraz i, i, i do Azerbejdżanu i, i, i tutaj chciał sobie załatwiać gdzieś właśnie w tych, w tych państwach byłego Związku Radzieckiego robotę. No chyba coś słabo to wygląda. Pamiętajcie Państwo, że na świecie jest naprawdę świetnie rozwinięta ta część informacyjna. Ludzie to doskonale wiedzą, kim jest Duda, co on sobą reprezentuje, co robi. Zobaczcie, Kwaśniewski nie miał żadnego problemu z, z pracą. Żadnego. Nie ma, nie ma najmniejszego kłopotu. Nie wiem, jakby było z Lechem Kaczyńskim. Lech Kaczyński biadolił. Co to będzie, jak my już tu skończymy? To rozumiał, bo, bo stał na dwóch nogach.
Tak, tak, tak.
I co, jak my skończymy?
Ale on, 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 szanowni państwo, to było, pierwszy raz to usłyszałem w dwa tysiące ósmym roku.
To...
Tomek i ja mieliśmy wspólnego, znaczy dla Tomka to był figurant, tak, który podlegający pod werbunek, natomiast dla mnie był jakimś tam kolegą i on miał świetny układ z jednym z najbliższych polityków z otoczenia. Pił, pił po prostu alko z nim, pił wino z nim, z Lecha Kaczyńskiego i on tam po prostu wynosił takie smaczki właśnie, o których do tego, że generalnie Lech Kaczyński przypominał Mirmiła. Stąd na przykład takiego Mirmił to taki, tylko że Mirmił był sympatyczniejszy. To jest ten słynny kasztelan z komiksu o Kajku i Kokoszu, który mówił na moim grobie po, po, po ten, posadzą orchideę, ale niektóre historie z tamtego jego wynoszenia były po prostu zatrważające. Wyobraźcie sobie na przykład historię tego typu, że on ma wybór, kogo zrobić szefem Orlenu w roku dwa tysiące siódmym i wybór jest pomiędzy Wojciechem Jasińskim i Piotrem Kownackim. I teraz tak, argumenty Jasińskiego, że on bardzo chciałby mieć na starość, tak, o domku z ogródkiem na starość, żeby sobie kupić i tam dokonać żywota.
Marzył całe życie o domku z ogródkiem.
Kolega ze studiów Jarosława Lecha. I argumenty z kolei Piotra Kownackiego, który pracował w Najwyższej Izbie Kontroli, że całe życie poświęcił po prostu państwu, propaństwowym był politykiem i po prostu nic nie uzbierał i teraz żona po prostu niemalże robi mu awantury za to, że nie może kupić dzieciom mieszkania. I stanęło na tym, że mieszkanie <laughs> dla dzieci ważniejsze niż, niż Rude i on, on, on ale nie, no to więc najpierw zaczął Piotr Kownacki w dwa tysiące siódmym, po, Pozostał tym prezesem niecały rok, no bo potem został odwołany przez Platformę Obywatelską, no ale swoje sobie zarobił.
Domek z ogródkiem. Ale nie skrzywdził tam później. Tam.
Natomiast później to też jest jeden z ludzi, którzy stali się ofiarą własnej nieznajomości kwitów, czy tej praktyki służby, służb, służb, bo jest, był jedynym, którego oskarżono. W końcu nie wiem, czy tam zapadł jakikolwiek wyrok, ale na pewno miał zarzuty za wyniesienie kwitu do dziennikarzy dziennika za słynny incydent gruziński. Bo wiecie Państwo, co się stało. Oskarżono wówczas dziennikarzy o, o to, że kłamią. I oni się wkurzyli i jak wy twierdzicie, że my kłamiemy, że tego nie ma, no to zobaczcie, mamy tego i wydrukowali po prostu egzemplarz. A każdy egzemplarz na tym poziomie tego ma tak zwane unikalne cechy rozpoznawcze. I tym sposobem po prostu drukując to wchrzanili informatora. Prawdopodobnie, jak mniemam, za jego zgodą, bo on po prostu, jedni i drudzy byli po prostu melepetami, którzy nie rozumieli, że tego, wiecie Państwo, my czasem mówimy o sygnaturach, a nie wrzucamy kwitu, na przykład chcieliśmy tego, bo niektóre kwity to jest minimalna kropka, którą trzeba, którą można zobaczyć po prostu naprawdę pod bardzo wyrafinowanymi narzędziami, żeby zajarzyć.
Tak. Nawet ze zdjęcia, ze wszystkiego nie ma problemu, wiadomo skąd, skąd dokument pochodził. Tak, tak.
Tak, skąd dokument pochodził. Trzeba bardzo ostrożnie publikować tego, żeby po prostu nie, nie spalić źródła. No w tym wypadku po prostu było ten. Więc to jest taka propos szukania pracy. No potem Jasiński dostał swoje w kolejce później, ale za to dłużej pobył po prostu.
Tak. Starczyło na Nowogrodzką, na pewno, tak.
Nie, no to, to, to jest tego. I to jest ten, to jest ta motywacja, że wiecie Państwo, ja byłem zszokowany, ale jak to? Profesor prawa. Człowiek, który był najwyższym izby, prezesem Najwyższej Izby Kontroli, prezydentem Warszawy, prezydentem Polski, martwi się, z czego się utrzyma na emeryturze. Wiecie Państwo, to, to, jest, to było tak dla mnie szokujące, jak ten człowiek musi być stworzony z kompleksów.
Tak.
On miał bardzo ciężki okres, którego go wyciągnął jeden z polskich najbogatszych biznesmenów. To było głośno o tym romansie. No to nawet nie jest żadna tajna informacja. Chodziło o Ryszarda Krauzego, który była ta potem informacja o tym, że jak agenci wpadli do, na przeszukania do Krauzego, to ten zadzwonił do Lecha Kaczyńskiego na komórkę. I to był moment, w którym Jarosław postanowił
Tak.
wydać wyrok na Ryszarda Krauzego. Dlaczego? Dlatego, że w jego rozumieniu Krause miał być winien zdrady i miał wspomóc przeciek i ochronienie Andrzeja Leppera przed zatrzymaniem, aresztowaniem i tym samym utrudnić wprowadzenie dyktatury w Polsce, bo
Atak na, na pana prokuratora Kaczmarka, pana, pana Necla, tak, to ten, ten, tak.
tak, tak i Kornatowskiego. To była, tam była ta cała sytuacja była wtedy zrobiona w ten sposób, że po aresztowaniu Leppera, do którego nie doszło, po zatrzymaniu, aresztowaniu Leppera, miano przyjąć kontrolę nad Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin i w ten sposób ustanowić pierwszą większość stabilną Jarosława Kaczyńskiego. Potem wszyscy mieliby wystartować z jednej listy. Natomiast jego problem polegał na tym, że Giertych, który się zorientował w tej sytuacji, dokonał, jakby powiedzieć, yy, zakończenia swojej kariery.
Gdyby nie mecenas Giertych, to byśmy mieli te szesnaście lat albo, a nie osiem Kaczyńskiego.
Że, znaczy przede wszystkim, przede wszystkim, no to wiadomo,
Albo domknąłby reformę sądów, na pewno domknął.
no, deformę, no bo on, on by po prostu, on by był dziesięć lat młodszy.
I nas wszystkich, tak.
I to jest, to jest kluczowe.
Tak.
Po prostu Roman Giertych kupił nam w dwa tysiące siódmym roku, kupił nam, wychodząc z...
Ten czas, ten czas koalicji P O P S L. Tak.
Tak, która sprawia, że dziś Jarosław Kaczyński jest po prostu... E,
Już stracił czas, za stary już jest rzeczywiście, tak.
tak, więc... E,
A ile potrafił zepsuć, zobaczmy, od, od, od piętnastego roku.
no, więc to jest, to jest, e, szanowni państwo, jed...
Zasługa Giertycha. Tak.
tak i teraz jak mówimy o tym całym środowisku, że nawet, przepraszam, najwybitniejsi przedstawiciele, teraz mówię bez ironii, tego środowiska, tacy jak Lech Kaczyński, mają po prostu, mieli na zasadzie, z czego ja się będę utrzymywał. Wtedy była ta emerytura, była rzeczywiście śmieszna prezydencka, to było tam na rękę, to to było jakieś pięć sześć tysięcy, to był ten rok dwa tysiące siódmy, ósmy. Może nie były to śmieszne kwoty z punktu widzenia normalnych ludzi, ale z punktu widzenia ich, ich potrzeb. Wiecie Państwo, prezydent de facto nie wydaje nic. Na, wiecie, no wydaje tam na prezenty dla dzieci gwiazdkowe, et cetera i tym podobne rzeczy dla żony. Może jak wyskoczy gdzieś do knajpy, ale ogólnie to i go ubiera, i go żywi po prostu tego de facto.
Żywi, chroni, leczy.
Tak, tak, piętna-, to jest generalnie to jest yy, pięć lat odkładania pensji na, na konto.
Tak.
Yy, I yy, tego typu samoświadomość, więc wyobraźcie sobie, co to jest za środowisko przegrywów, skoro ludzie naprawdę z tytułami naukowymi, jakimiś no, niewiarygodną C V-ką z lat piętnastu dwudziestu uważała siebie za no, słabych. No dlaczego? Dlatego, że Lech Kaczyński nie, nie znał żadnych języków obcych, nie był w stanie po prostu poprawnie się komunikować, nie czuł się pewnie. On ustawiony do rządzenia, czyli jak mu dawali, to jakoś tam pozorował. Weźmy na przykład jego rządy w Warszawie. Zwróćcie Państwo <clears throat> uwagę, że Lech Kaczyński był jedynym prezydentem PiSu w Warszawie i więcej już żadnego nie było. Po prostu eksperyment z wybraniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego, on, on wyszedł na fali w Warszawie, to dziś byłoby nie do pomyślenia, żeby pokonać takiego człowieka jak Andrzej Olechowski w Warszawie. Wiecie Państwo, Andrzej Olechowski tego, dlaczego on wygrał? Dlatego, że Kaczyńskiego się dano nabrać wtedy na tą jeszcze nimb tego prawego i sprawiedliwego człowieka, który przestępców zagna do więzienia. Ja potem słyszałem opowieści o Lechu Kaczyńskim, który na jednej ze swoich pożegnalnych, to mi opowiadał świadek, który uczestniczył w toaście, powiedział, że te, powiedział, że podobno walnął tekst, znaczy nawet właśnie ten mówi źródło, że walnął tekst i oni nie, nie byli pewni, czy to jest żart, czy on tak na poważnie i doszli do wniosku, że on niestety na poważnie. Więc on powiedział, że nie jest pewien, czy te wszystkie plotki o tych milionach łapówek Pawła Piskorskiego jako prezydenta Warszawy są prawdziwe, bo jemu się wydaje, że prezydent Warszawy to może jakby tam brał łapówki, to jakąś drugą pensję by miał z łapówek. I, i wiecie Państwo, tam po prostu zapadła taka grobowa cisza, mi relacjonowało źródełko, bo ludzie nie wiedzieli, czy to żart, czy, czy ten. No więc to chodzi tylko tyle o pojęcie. Po prostu całe otoczenie oczywiście Lecha Kaczyńskiego uwłaszczało się. Ja na przykład, ja byłem człowiekiem, przez to część Platformy mnie nienawidzi do tej pory, bo to ja byłem człowiekiem, który ujawnił Hannie Gronkiewicz-Waltz, że ma tą kamienicę pożydowską, która, której nigdy nie powinien jej mąż odzyskać, ponieważ została kupiona w cudzysłowie od y, ludzi, którzy sfałszowali papiery, którzy nigdy tej kamienicy nie byli właścicielami. Więc wiecie Państwo, prawowici właściciele nie mogli odzyskać. Miasto zawsze w takich sytuacjach wchodziło i sprawdzało bardzo dokładnie, jeżeli widziało jakąkolwiek wątpliwość, a w tym wypadku ja wyciągnąłem wpis z księgi hipotecznej, no bo mieli tak, bo, bo, bo mieli pecha, wiecie Państwo, bo normalnie po prostu oni sobie brali, wpisywali sobie, że kupili to w kancelarii takiej a takiej, robili odpis notarialny aktu kancelarii, która no pech chciała, jak większość kancelarii w czasie drugiej wojny światowej w Warszawie została zbombardowana, zniszczona, nie ma dokumentacji i wpisywali tam <clears throat> kupienie.
Żyli ludzie.
No a w tym momencie akurat ich Żydzi niefartownie przeżyli i przywrócili i się wpisali do księgi wieczystej z zastrzeżeniem, że to jest ich, nikomu nie sprzedawali, dziękuję uprzejmie i do widzenia. I następnie
Sposzerowali robotę Niemcy w tym wypadku, tak.
No i następnie, i następnie sprawa umarła, dlatego że ów wujek ojca pani Hanny Gronkiewicz-Waltz po prostu nie musiał się w jakiś sposób tłumaczyć, dlatego że państwo i tak znacjonalizowało to.
Tacy skuteczni byli. Tak.
Potem, kiedy oni wystąpili, ja do dzisiaj jestem ciekaw, bo zobaczcie Państwo, że PiS nie porusza tego tematu kamienicy.
Nie.
Gdzie jest, gdzie jest rewindykacja tego? Przecież wypłacono kasę ludziom, którzy odzyskali nie swoje mienie.
Tak.
Miliony złotych. Prawiwici, prawowici właściciele nie mogą uzyskać. A gdzie jest ta rodzina żydowska? Ja nawet pozwoliłem sobie być na tyle dowcipnym, że ja ich odszukałem i im wysłałem, więc ja tylko, tylko nie śledzę.
Janku, tam do Srebrnej też są różnego rodzaju roszczenia i Kaczyński w ogóle nie chciał tego tematu poruszać, bo jak tak pogrzebać, to i Kaczyński ze Srebrną będzie miał duży kłopot. Bo dostał, dostał z problemem, z roszczeniami i te wszystkie mrzonki o tym, że on tam sobie sprzeda i postawi ten, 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 te, te wielkie wieże czy inne rzeczy, jest poważny kłopot, bo tam są roszczenia. Tam nie jest czyste to. I to on liczył na to, że wtedy, kiedy wygra wybory Patryk Jaki, to wtedy mu to no, załatwi. A dalej budowa stanęła przez roszczenia, przez to, co Janek mówi. Ja dziwię się, że nikt tego dalej nie ciągnie, tego tematu. Po prostu można Kaczyńskiemu powiedzieć, buda kurczę ze Srebrnej, to nie twoje, poszedł stąd. Albo zapłać tym ludziom, których to jest. Jeżeli no oni powiedzą, nie, nie chcę, wyjdź stąd, idź sobie dalej do, do siebie, do Instytutu Lecha Wałęsy, tam do tych, tych kompleksów trzech domków. No, nie wiem, czy rodzina Lisa Kuli żyje jeszcze, bo też może, może zwracać pretensje. Nie wiem, gdzie pójdzie Jarek. Na Wawel? Nie, bo tam żywych nie biorą.
Szanowni Państwo, więc pod, podsumowując, Andrzej Duda ma dziś pełną świadomość tego, szanowni Państwo, on nie zostanie wybrany do M K O L-u, dlatego że e, musiałaby za tym pójść jakaś e, potężna...
I bo pisarz, pisarz Żulczyk powiedział, dlaczego nie. Tylko po prostu dlatego, Janku,
No nie. Nie, oczy, dlatego, że on po pierwsze nie ma, wiecie Państwo, jeżeli komuś musi załatwiać nominację pan Radosław Piesiewicz, wiecie Państwo, to jest...
prezydentowi mu się załatwi.
Ja bym, ja bym, powiem Państwu tak, ja by, to jest sposób załatwiania tego. <clears throat> Pokaż mi swojego promotora, a ci powiem, kim jesteś. To jest tak, że w wielu wypadkach każdy z nas, który, nie wiem, gdzieś tam funkcjonuje, wyobraża sobie, że nie chciałbym, no ja bym na przykład nie chciał, żeby pewni ludzie mnie chwalili w tym, w, publicznie. Na przykład jakby mnie zaczął na przykład chwalić nagle i Jarosław Kaczyński, po prostu miałbym, miałbym zagwozdkę, co takiego się wydarzyło, co ja takiego w życiu złego zrobiłem, że, że, że mnie chwali. Natomiast yy, i moment, w którym taki człowiek jak Radosław Piesiewicz, facet wymyślony, przez Sasina, który, bo Sasin szukał operatorów. Platforma Obywatelska ma, miała bardzo dużo operatorów, to znaczy, szanowni państwo, to oznaczało ludzi, którzy dopuszczeni do kooperacji z dużymi spółkami byli w stanie zarabiać wielkie pieniądze na tym i trudno było tutaj uznać tego typu transakcje w jakikolwiek sposób za kradzież, czy nawet te spółki na tym zarabiały, po prostu wykorzystywali infrastrukturę do tego, do zarabiania pieniędzy. Szanowni państwo, to są gigantyczne możliwości e, dzięki te, tego. To tylko trzeba mieć dobre produkty. Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, że przecież te wszystkie media, które oni mają, przecież oni mieli, gdyby to było dobre, to przy tej nawale promocyjnej, którą oni mieli, przy tym y, możliwości ekspozycji w Orlenie, w tych, w ruchu, który został kupiony przez Orlen, przecież te wszystkie gazety polskie, niezależne, te sieci, te do rzeczy, to się
I sami sobie zrobili T V N jeszcze mocniejsze. Oni nie umieją tego robić.
Oni, nie, no właśnie na tym problem polega, że ich jak, jakość tej produkcji, którą oni dają, jest tak mierna, że wiecie Państwo, że, że, że nie da rady tego. Dlatego zresztą takim, taką gwiazdeczką jest tam Krzysztof Stanowski, bo on umie w media i on jest po prostu, i on jest dla nich takim złotem.
Tak, tak.
To jest po prostu,
To jest zdolny chłopak, naprawdę, tylko po prostu z-, z-, zdemoralizowany.
no, wziął, no, no czy wziął, po prostu wziął się, sprzedał za kasę.
Tak.
Szanowni Państwo, podsumowujemy. Radosław Piesiewicz sprzedający usługi Andrzeja Dudy. To powiedzmy <laughs> tak, nawiązując do pana Karola Nawrockiego, każdy ma takiego alfa, na jakiego sobie zasłużył. I na tym optymistycznym akcentem kończymy. Mistrzowie kłamstwa, szanowni państwo, Marcin Tyc, szpiegowskie historie. Naprawdę warto, piętnaście historii szpiegowskich. Książka naprawdę bardzo ciekawa i oczywiście nasza super nowość jeszcze dopiero w druku. Wczoraj, wczoraj podpisałem zlecenie druku. Książka będzie dostarczona fizycznie pod koniec przyszłego tygodnia. Robert Cheda, Polska kolumna Putina, jak Kaczyński nas rozbroił. Szanowni Państwo, wielka, wielka praca, pięćset dwanaście stron pana pułkownika, pana majora, przepraszam, ale może to przysz-, przepowiedzenie przyszłości, majora Roberta Chedy, który opisał, w jaki sposób PiS uzależnił Polskę od Rosji, w jaki sposób ją rozbroił, naraził ją na rosyjski dyktat. Jeszcze oczywiście przypomnę tradycyjnie o Holubie, naszym bestsellerze i uwaga, cały czas Noce z Dudą, idealny prezent, szanowni państwo, na święta, żeby sobie poczytać, jak zdemoralizowany jest PiS. Tutaj pani modelka opisuje Taki, powiedzmy, PiS od D strony. Szanowni Państwo, trzy lata korespondowała z Dudą, twierdzi, że do niczego nie doszło, ale nie, ja na przykład, ja i pani doktorka Aleksandra Sarna nie wierzymy. Dlaczego? Ot chociażby dlatego, że jak ją zapytałem, czy coś było między nią kiedyś, bo to małe miasto, to Trójmiasto, pan z panem Karolem Nawrockim, zaprzeczyła, ale zaprzeczyła podobnie jak z Dudą, ale zupełnie inaczej. Tutaj akurat uwierzyłem od ręki. No i oczywiście przypominam o historii bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach i na capitolbook kropka com kropka p l, tam są wszystkie nasze trzy pisma. Tam też będzie książka majora Chedy, która będzie, szanowni Państwo, do kupienia, czy już jest do kupienia u nas, i, a wysyłana będzie od przyszłego tygodnia. Dziś można tylko albo aż audiobooka posłuchać.
Panie Jarosławie Kaczyński, pan Jurco po siedemnastej trzydzieści, no jak zwykle sobie służby żartują i mówią, dlaczego pan postawił na Nawrockiego i dlaczego pan go lubi. No bo to jest jedyny alf, który nie zjada kotów. Ale to tak, to taki, taki żart w ogóle. No, to, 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 takie śmichy, panie.
Dla tych, co pamiętają, trzeba dzieciom przypomnieć, że czterdzieści lat temu leciał, no trzydzieści pięć lat temu leciał w polskiej telewizji serial Alf, który był kalką amerykańską, kalką, no był po prostu amerykańskim hitem. To były chyba trzy lub cztery sezony. To było opowiadało o kosmicie, który wielkości mniej więcej metr dwadzieścia, który przejechał z planety Melmak i generalnie na Melmaku przysmakami były koty. I,
No tak, <laughs> panie, panie Jarosławie, ale tutaj żeście przesadzili, bo pana, no już teraz konkurent, już pana wróg Zbigniew Ziobro doprowadził do tego, że syn prezesa N I K chodzi z zarzutami. Chodzi o oszustwa bankowe. Jakub Banaś oraz jego żona usłyszeli nowe zarzuty w śledztwie dotyczącym nieprawidłowości w oświadczeniach majątkowych prezesa N I K Mariana Banasia. I to było jedenastego września, ale wy żeście teraz tu wywalili, że tak jest. Oj, pancerny Marian nie, nie zapomni, panie Jarosławie. I to jest tak, że jak pies pogryzie, to się idzie do właściciela, nie do psa. I on pójdzie do pana. Tak słyszałem, że pancerny Marian <laughs> pójdzie do pana. <laughs> Za to, naprawdę. No, każdy swoje dzieci kocha. Panie Jarosławie, a już panu narobił sporo różnych rzeczy. Także spodziewa się pan, że pana tam trochę przeczeszą. Nie bardzo się co, ale jakoś spróbują. Do więzienia, panie Jarosławie. No, co? Wie pan, coraz więcej przyjaciół do więzienia.